Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się we Włoszech, żeby przebudować zespół A S Romy. Drużynę, która w prawdziwym życiu na Mistrzostwo Włoch szans już nie ma, ale ma szansę wywalczyć udział w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów. I to nie tylko przez Ligę, ale i również przez Ligę Europy, bo znajdują się w półfinale tych rozgrywek i czeka ich niezwykle ciekawy pojedynek, szczególnie na ławce trenerskiej, bo A S Roma prowadzona przez Jose Mourinho zmierzy się z Bayerem Leverkusen, prowadzonym przez Xabiego Alonso. No więc taki pojedynek byłego podopiecznego z byłym trenerem zapowiada się naprawdę i piłkarsko, i trenersko bardzo interesujące starcie. Widzieliście już nasz podstawowy skład. Jeśli chodzi o cele na ten sezon, to na pewno będą ambitne, czyli wygranie Ligi Europy i zakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów. Damy z siebie wszystko, by to zrobić. siedemdziesiąt jeden milionów budżetu. Za to da się kupować, ale chcemy więcej. Karsdorp sprzedany do Atletico za prawie trzydzieści milionów, więc już na start doładowujemy budżet. Cristante odchodzi do Liverpoolu za trzydzieści dwa i pół miliona, więc powoli zbieramy te pieniądze, by wydać je mądrze. Mamy prawie sto trzydzieści milionów. Więc co? Czas na zakupy. Potrzebujemy na pewno nowego bramkarza. Przydałby się nam ktoś również na prawe wahadło i do środka pomocy. No więc co by nie mówić, kandydatów sporo, a my kupujemy Otavio z Romy, z, znaczy z jakiej Romy? Do Romy z F C Porto za trzydzieści dwa i sześć miliona euro. Myślę, że będą to dobrze zainwestowane pieniądze. Następnie do środka pola Lovro Majer za trzydzieści pięć milionów ze Stade Rennes. Trzeba mieć Chorwata, żeby walczyć w europejskich pucharach. To już jest standard. Palacios kupiony z Bayeru Leverkusen za trzydzieści milionów, kolejne wzmocnienie środka pola. Trochę tutaj przebudowujemy, ale myślę, że będzie warto. I jeszcze Rui Patricio odchodzi do Leicester za pięć milionów. Mam inny pomysł, jeśli chodzi o obsadę bra- pozycji bramkarza. I kupujemy Livakovicia za dwadzieścia sześć milionów z Dinama Zagrzeb. Chorwat zasługuje, zasługuje, by grać w dobrym klubie i u nas dostanie prawdziwą szansę. I tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Zalewski oczywiście w podstawowym składzie. Naszym rywalem jest Empoli. Liczy się tylko zwycięstwo. I Roma w natarciu. I jeden, tak jest, jeden do zera. Dybala dobił tą piłkę. Miałem nadzieję, że za pierwszym razem piłka wpadnie, ale Vicario świetnie ją odbił. Jest szansa na dwa do zera, sytuacja dwa zero, tak jest, Pellegrini tym razem. pięćdziesiąta szósta minuta i pewne prowadzenie gospodarzy. No i dokonujemy zmian, żeby też rezerwowi dostali swoją szansę. Rzut rożny, bramka kontaktowa, aj niedobrze, Caputo dobrze to wykończył w polu karnym. I w tym spotkaniu mogą być emocje. Roma przetrzymuje piłkę i strzela trzecią bramkę Georginio Wijnaldum. dziewięćdziesiąta minuta, dobijamy naszego rywala.
Empoli wznowi, ale już nic nie osiągnie. trzy do jednego dla A S Romy. Harry Kane do Real Madryt, Lautaro Martinez do, La-, do Real Madryt i Bellingham do Manchester United. No Real Madryt zainwestował zdecydowanie w napastników. A my, co by nie mówić, też dokonaliśmy ciekawych ruchów, ale nie za takie pieniądze. Real Betis, H J K Helsinki. No i tutaj dodana Victoria Pilzno, taka grupa w Lidze Europy. W pierwszym meczu Real Betis pokonany trzy do jednego. Dobry początek z najtrudniejszym rywalem. W lidze wygrywamy derby Rzymu, pokonując Lazio dwa do jednego. I to jest kozacki wynik. Victoria Pilzno również ograna w tym samym rozmiarze. Nie było to łatwe spotkanie, ale daliśmy radę, chociaż liczyłem na zdecydowanie wyższe zwycięstwo z tak przeciętnym rywalem. No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o szkółkę juniorów, no bo też chcę sobie trochę podbić tą ocenę menadżera. Niestety przez to, że Roma jest nielicencjonowana, tutaj nie mamy Jose Mourinho, więc ja takiego statusu nie posiadam, ale udaje mi się to zadanie wykonać, więc muszę zyskiwać w oczach zarządu. dwa do zera z H J K Helsinki. Akurat tą drużynę łatwo było pokonać. I po dziesięciu kolejkach jesteśmy wiceliderem tabeli. Mamy gorszy bilans, z tego co pamiętam, i bezpośrednich spotkań, no i bramkowy, jeśli chodzi o mecze z Interem. A jeśli chodzi o ostatnią drużynę Lecce, Fiorentina też fatalnie na dziewiętnastym miejscu. A nasz podstawowy skład naprawdę fajnie się rozwija. pięć do zera z H J K to już była różnica klas. I pokazaliśmy, na ile nas stać. dwa do jednego z Realem Betis, na razie bawimy się w Lidze Europy. Rządzimy i dzielimy. Porażka z Wiktorią Pilzno w ostatniej kolejce, zabrakło koncentracji, ale i tak mamy pierwsze miejsce. Drugi Real Betis, Wiktoria Pilzno spada do Ligi Konferencji. No i tutaj jeszcze dwóch piłkarzy odwołanych z wypożyczenia, Diego Llorente i Georginio Wijnaldum. Nie dostawali odpowiednio dużo szans na grę, więc kluby ich odwołały. A po dwudziestu kolejkach zajmujemy trzecie miejsce w ligowej stawce, dwa punkty straty do Juventusu, jeden do Interu i malutka przewaga nad A C Milanem. Na ostatnim miejscu Lecce, dwa punkty na koncie Paderborn, nowy Paderborn rodzi się na naszych oczach. A w rundzie wstępnej, jak widzicie, Betis wylosował Frankfurt, a my mamy chwilę przerwy jako zwycięzca grupy. Najgłośniejsze zimowe transfery to jakie będą? Alexander Arnold do Paris Saint-Germain, Saliba do Real Madryt i Gnabry do Juve. No Real kozackie transfery. jeden do jednego w kolejnych derbach Rzymu, tym razem przed własną publicznością trochę zawiedliśmy. Do tego Tammy Abraham wypada na cztery tygodnie. Duża strata. Wyniki rundy wstępnej: Betis odpadł na tym etapie z Eintrachtem. A jeśli chodzi o nas, to trafiamy w jednej ósmej na Real Sociedad, więc na pewno łatwo nie będzie. dwa do dwóch w Hiszpanii, oj. Spotkanie rewanżowe zapowiada się ciekawie. trzy do jednego, tak jest. Udało się po dogrywce, eliminujemy Basków. Naprawdę postawili trudne warunki. Między innymi Borussia, Atletico czy Barcelona również awansują do ćwierćfinału. A my trafiamy na drużynę Paris Saint-Germain najgorzej jak się dało. Czwarte miejsce w ligowej stawce, pięć punktów straty do Interu, dwa do Milanu, tyle samo co Juve, ale gorszy bilans bramkowy. No powiem wam, w tej przebudowie nic nie układa się na razie perfekcyjnie, a na ostatnim miejscu nadal Lecce, ale już czternaście punktów. No dwanaście punktów w tak krótkim czasie, jeśli chodzi o tą drużynę, to jest coś niesamowitego. dwa do dwóch w Paryżu. Jest nadzieja przed rewanżem, ale niestety na nadzieję się kończy porażka jeden do dwóch u siebie i odpadamy na etapie ćwierćfinału Ligi Europy, więc osiągnąłem gorszy wynik niż Roma w prawdziwym życiu. No tutaj też zdecydowanie gorsze losowanie, ale to mnie nie usprawiedliwia. Tak prezentują się pary półfinałowe. No i też naszą przygodę w Pucharze Włoch warto pokazać. W pierwszej rundzie jako drużyna z Serie A mieliśmy spokój, podobnie jak w rundzie drugiej i rundzie trzeciej. Przejdźmy zatem do jednej ósmej finału. Tam pokonujemy Udine trzy dwa, w ćwierćfinale Palermo trzy jeden, potem Inter dwa jeden i w finale gramy z Atalantą Bergamo. Walczymy o ten puchar. Oby udało się go umieścić w gablocie. Mamy potencjał, żeby pokonać naszych rywali. Ładne rozegranie jeden zero Atalanta. Thuram, czternasta minuta i Francuz daje prowadzenie drużynie z Bergamo. Ale my nie poddamy się bez walki. Sytuacja sam na sam gol. Tak jest, wyrównanie Tammy Abraham. czterdziesta minuta i to spotkanie zaczyna się od nowa. Spokojne rozgrywanie A S Romy. dwa jeden, tak jest. Świetne uderzenie Paulo Dybali, jego magiczna lewa noga i piłka trzepocze w siatce. No i dokonujemy zmian, żeby też rezerwowi wnieśli coś do gry naszego zespołu. Atalanta przed szansą, gol! Duvan Zapata, siedemdziesiąta trzecia minuta, doprowadzają do wyrównania i może być ciekawa końcówka. Mam nadzieję pod nasze, takie jest dyktando. trzy dwa Belotti, osiemdziesiąta pierwsza minuta i znowu Rzymianie na prowadzeniu. Ale Atalanta nie chce złożyć broni, wyrównanie. Livaković drugi raz pokonany przez Thurama, osiemdziesiąta piąta minuta. No i niewiele czasu pozostało. Mamy już dogrywkę. Roma jest w polu karnym. trzy cztery trzy, tak jest. El Shaarawy, co to jest za finał? sto piąta minuta i bramka Faraona. Ostatnia akcja tego meczu. Piłka wybita i wygrywamy, tak jest. Puchar Włoch należy do nas. Stefan El Shaarawy to była złota zmiana. cztery do trzech z Atalantą Bergamo, chociaż też trzeba docenić Belottiego, bo też pojawił się z ławki na boisku. Zapata za to został królem strzelców, jeśli chodzi o Coppa Italia. Pellegrini najlepszym asystentem, a w czystych kontach rządził Onana. No i po trzydziestu siedmiu kolejkach mamy dwa punkty przewagi nad Juventusem. My albo Juve. Kto zdobędzie Mistrzostwo Włoch? W ostatniej kolejce gramy z Torino, ich lokalnym rywalem. Szybka symulacja.
Tak jest, trzy do jednego dla Romy. I jesteśmy, jesteśmy mistrzem Włoch. Juve też straciło punkty w tej ostatniej kolejce, remisując z Bolonią. Pierwsza Roma, drugi Juventus, trzeci Milan, czwarty Inter, Fiorentina na wysokim piątym miejscu. A jeśli chodzi o strefę spadkową, to są tam drużyny Hellasu, Cremonese i Lecce. Dzeko został królem strzelców, drugie miejsce Paulo Dybali. Niewiele mu zabrakło, ale jednak. Jeśli chodzi o asystentów, to kto tam będzie rządził? Vlahović, aż piętnaście asyst. No i w czystych kątach Wojciech Szczęsny okazał się być najlepszy, ale Livaković też miał fajny wynik. I tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Jeśli chodzi o polski punkt widzenia, to Nicola Zalewski naprawdę świetnie się rozwinął, overall osiemdziesiąt. Plus pięć to jest bardzo dobry rozwój jak je-, na jeden sezon. No i możemy być dumni z naszego rodaka. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej drużyny. Uszeregujmy. Livaković, Majer, Palacios, Zalewski, Pellegrini, Dybala i to tyle. Polak w ścisłej czołówce. Dybala najwięcej bramek, drugi Abraham, a trzeci Pellegrini. W asystach rządzi Pellegrini, drugi Majer, ex aequo z Palaciosem. No i jeśli chodzi o naszą ocenę, no to nie jest za wysoka, zaledwie sześćdziesiąt siedem. Wiadomo, zdominowaliśmy krajowe podwórko, ale poza tym w Europie odpadliśmy w ćwierćfinale Ligi Europy i nie spełniliśmy też pozostałych celów zarządu. I zobaczmy rozgrywki z Serie B. Kto tam triumfował? Parma na drugim miejscu, Genoa, Pisa, Cagliari, Bari, Benevento, Ascoli i Wenecja zakwalifikowały się do baraży, a najgorszą drużyną Serie B była drużyna Cosenzy. No i teraz puchary, których nie wygraliśmy, czyli wszystkie europejskie. Zacznijmy zatem od Superpucharu Europy. Kto tam triumfuje? Real Madryt, pokonując trzy do dwóch Eintracht. Liga Konferencji w rękach. West Hamu pokonali Villarreal. Jeśli chodzi o Ligę Europy, Barcelona pokonuje w finale Paris Saint-Germain i Liga Mistrzów dla Manchesteru City pokonali w finale Liverpool. A my za to rządziliśmy na krajowym podwórku Puchar Włoch. Do tego dołożyliśmy Mistrzostwo Włoch. Naprawdę fajny sezon w wykonaniu A S Romy. Wiadomo, zawiedliśmy, jeśli chodzi o europejskie podwórko, ale na swoim pokazaliśmy się z naprawdę fantastycznej strony. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!